I ta załoga również wystartowała, załoga z numerem 57, Antoni Malinowski, Bartosz Sajdak, Peugeot 106. Samochód kolejne auto już w tej chwili znajduje się
Ostatnie dni w naszym regionie przebiegły pod znakiem rajdów samochodowych. Emocji i szybkiej, brawurowej jazdy nie brakowało. Na własnej skórze mogli się o tym przekonać uczestnicy konferencji prasowej zorganizowanej tuż przed startem rajdu w siedzibie firmy Krause w Świdnicy. Kierowca Peugeot Sport Polska podczas konferencji prasowej obiecał konsekwentną i szybką jazdę od samego początku rajdu. Później na prawym fotelu samochodu rajdowego przewiózł prezydenta miasta Świdnicy Wojciecha Murdzka, starostę powiatu świdnickiego Zygmunta Worsę oraz dziennikarzy, dając popis swoich umiejętności.
Przed kilkunastu laty miałem okazję jechać z panem Mazurem i po kilkunastu latach pamiętam. Sądzę, że dzisiejszą jazdę będę przez kolejne kilkanaście lat pamiętał. No rzeczywiście to jest duże wrażenie. Myślę, że się będzie lepiej oglądało potyczki rajdowe.
Podobnie już kiedyś tam dwa razy ktoś mnie przewiózł, ale tutaj było bardzo sucho i ciężko samochód w poślizg było wrzucić. Ale bardzo ładnie. Adrenalina jest.
Pierwszy dzień zmagań kierowców odbył się w samym mieście. Zorganizowany po długiej, bo 12-letniej przerwie odcinek specjalny ulicami miasta przyciągnął tłum widzów, którzy oblegali trasę przejazdu na każdym jej metrze. 123 załogi rywalizowały od samego początku rajdu, którego uroczyste otwarcie nastąpiło na świdnickim rynku. Zwycięzcą odcinka specjalnego poprowadzonego ulicami miasta okazał się Kajetan Kajetanowicz i Jarosław Baran, którzy najszybciej pokonali prawie 4-kilometrowy OS. Kolejne dni przyniosły niemało emocji. Od samego początku wysokie tempo narzucił Kajetan Kajetanowicz z Jarosławem Baranem. W sobotę rozpoczęli bardzo szybko, wygrywając wszystkie próby porannej pętli. Na drugim miejscu po 5 odcinkach specjalnych znajdował się Grzegorz Grzyb. Trzeci był Michał Bębenek, a czwarty Maciej Rzeźnik. Zaskakujące zmiany przyniósł odcinek specjalny numer 6. Kajetanowicz popełnił błąd i na kilkadziesiąt sekund wypadł z trasy. Na prowadzenie wyszedł Grzyb w Peugeocie 207 Super 2000, który sobotni dzień zakończył na drugim miejscu w klasyfikacji generalnej. W niedzielę na zawodników czekało 6 wymagających odcinków specjalnych. Kajetanowicz rozpoczął odrabianie strat, ale na odcinku specjalnym numer 10 przebił oponę i do mety przyjechał z ponad półminutową stratą do zwycięzcy tej próby. Grzyb umocnił się na prowadzeniu i wydawało się, że nie odda go do mety. Niestety na kolejnym odcinku awarii uległ silnik w jego samochodzie. W konsekwencji kierowca Peugeota musiał wycofać się z rywalizacji. Prowadzenie objął Kajetanowicz, nie oddał go do mety, wygrywając 3 z ostatnich 4 odcinków specjalnych. Radość na mecie była ogromna, bo to już drugie zwycięstwo załogi Kajetanowicz-Baran w tym sezonie. Na drugiej pozycji rajd ukończył Michał Bębenek z Grzegorzem Bębenkiem, tracąc do zwycięzcy 36,1 sekundy. A trzeci był Maciej Rzeźnik z Przemysławem Mazurem ze stratą minuty 21 sekund.
Startują w barwach SKPL Rally Team.
Początek był bardzo udany, wygraliśmy kilka odcinków, później wypadliśmy z trasy, odrabialiśmy ponownie, przebiliśmy oponę i później znowu odrabialiśmy <laughs> i w rezultacie jesteśmy na najwyższym stopniu podium. To jest fantastyczne, dzięki dla całego zespołu. Każdy z osobna spisał się znakomicie. Naprawdę wielkie gratulacje nie tylko dla nas, ale dla całego zespołu. Cały team to jedna wielka rodzina a oprócz tego pracują jak w zegarku.
To jest niesamowite. Ścigaliśmy się z Kajetanem o zwycięstwo w dniu i niestety na ostatnim odcinku popełniłem taki największy błąd chyba, jaki tutaj przydarzył mi się. Obróciłem po prostu swój piękny samochód. No na szczęście na drodze, ale uciekł czas i uciekło zwycięstwo pewnie w dniu. Poza tym naprawdę jestem pod dużym wrażeniem możliwości tego samochodu, pracy, serwisu, z którego wynajmujemy. I strasznie dziękuję marce Platinum, prezesom, bo od ponad roku czekali razem ze mną na podium i dziękuję za tą wytrwałość, za wiarę przede wszystkim, bo to naprawdę umacnia i to, że mam warunki do tego, aby się rozwijać.
Drugi raz trzecie miejsce, także fajnie. Choć powiem szczerze, że troszeczkę nerwów było, bo na 12 odcinku, czyli tym pierwszym w ostatniej pętli, mniej więcej w połowie, na takim lewym zakręcie, gdzie było dosyć bardzo, bardzo dużo błota, w kolejnie trafiliśmy coś tak mocno, że myślałem, że urwaliśmy koło i do końca OS-u bardzo niepewnie jechaliśmy. Okazało się, że coś skrzywiliśmy i kierownicę mamy za 10 12. No i tak podróżowaliśmy już do mety, żeby tylko dojechać, więc udało się, jesteśmy zadowoleni.
To był niezwykły weekend rajdowych zmagań. Zmienna pogoda, bardzo wymagające i trudne technicznie odcinki specjalne oraz niesamowicie zacięta walka. Ceremonia zakończenia rajdu oraz wręczenie pucharów dla zwycięzców odbyła się na Świdnickim Rynku. Kajetan Kajetanowicz wraz z Jarosławem Baranem jako pierwsi odebrali gratulacje oraz otworzyli zwycięskiego szampana. Kolejno na podium pojawiali się Michał Bębenek z Grzegorzem Bębenkiem oraz Maciej Rzeźnik z Przemysławem Mazurem.
W rajdzie świdnickim Krause.